Rzuciłem wszystko i wyjechałem. Prawie tego nie przeżyłem. Zostawiłem wszystko. Rodzinę, mieszkanie, wspomnienia. Zamknąłem drzwi i nie obejrzałem się za siebie. W tamtym momencie myślałem, że wyjazd to będzie nowy początek, nowe życie, nowe możliwości, nowa wersja mnie. Ale nikt mi nie powiedział, że zanim będzie lepiej, najpierw wszystko się rozpadnie. Bo wiecie, nikt nie mówi prawdy o emigracji. Nikt nie opowiada, że pierwsze tygodnie to euforia, to strach, to samotność, to płacz po cichu, w poduszkę, w jakimś tanim pokoju bez okien. To patrzenie w sufit i pytanie, co ja kurde zrobiłem? Pamiętam jak dziś, pierwszy dzień, ulewa, brak internetu, zimno. Drugi, nieprzespana noc, bo sąsiad walił czymś w ścianę. Trzeci, pierwszy dzień w pracy, a raczej piekło. Nie znałem języka, nie znałem procedur, nie znałem ludzi, za to poznałem stres, lęk i wstyd, jakiego nigdy wcześniej nie czułem. Każde sorry, what? Wbijało mnie w ziemię, jak nóż. A najgorsze były wieczory, bo w Polsce miałem z kim pogadać. Tutaj cisza. Nie dzwonisz do mamy, bo nie chcesz jej martwić. Nie dzwonisz do znajomych, bo oni mają swoje życie. Nie dzwonisz do byłej, bo już nie możesz. I wtedy rozumiesz jedno. Nie chodzi o to, że tęsknisz za domem. Tęsknisz za tym, że ktoś cię znał. Że był ktoś, komu się chciało ciebie słuchać. A teraz jesteś obcy. Obcy w pracy, obcy w sklepie, obcy na ulicy. I nie masz prawa być słaby, bo przecież sam wyjechałeś. I powiem ci coś jeszcze. Kobiety, które tu przyjeżdżają, często mają jeszcze gorzej. Słyszałem historię o matkach, które płakały po nocach, bo nie miały z kim zostawić dziecka. O kobietach, które były silne w Polsce, a tu musiały zaczynać od zera. Od sprzątania do mycia, od znoszenia spojrzeń. A wiesz co? Przeżyłem. Nie dlatego, że byłem silny, tylko dlatego, że nie miałem wyjścia. I dziś po latach mam odwagę powiedzieć, to mnie zbudowało, ale też coś mi zabrało. Zabrało mi naiwność, że wszystko się samo ułoży. Zabrało mi beztroskę, zabrało mi część mnie, której już nie odzyskałem. I teraz pytanie do ciebie. Masz odwagę rzucić wszystko i wyjechać? A może już to zrobiłeś i też prawie tego nie przeżyłeś? Ile razy miałeś momenty, że chciałeś się spakować i wrócić, ale nie było już dokąd? Napisz w komentarzu, co ciebie prawie złamało. A jeśli przetrwałeś, napisz, jak się z tego wygrzebałeś. Niech inni też wiedzą, że nie są sami. Dzięki, że jesteś. A jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów o emigracji, bez ściemy, bez lukru, wciśnij tutaj. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!